No witam, a dzisiaj kolejne trzy rzeczy, których nie wiesz o kobietach, także łapkę do góry zostaw, jak się podoba live. No i oczywiście tylko do czwartku mam dla Ciebie pewną tutaj promocję, pod spodem masz informację, jak to, jak to wygląda. Na końcu też coś dla Ciebie przygotowałem, tak? Czego nie wiesz o kobietach? Przede wszystkim większość facetów myśli, że kobiety są takie same jak faceci. I to już jest duży błąd, ponieważ z mojego doświadczenia wynika, że kobiety podniecają się przy silnych facetach, tak? I dlatego jak jesteś za miły, zbyt proszący, uprzejmy, zbyt grzeczny, one reagują jak prądem porażone i właściwie nie chcą z tobą się spotykać, zaczynają cię olewać, piszą, że nie mają czasu, bo to wszystko wynika z tego, że się po prostu nie podobasz, tak? Kiedyś prowadziłem swoje szkolenia z relacji w taki sposób, że faceci podchodzili do kobiet na ulicy, łapali te dziewczyny za rękę i szli z dziewczyną. Nieraz to się udawało, nieraz kobieta odskakiwała, nieraz się śmiała, nieraz ten mężczyzna wszedł do sklepu, wyciągnął dziewczynę za rękę i co się okazywało, dziewczyny zawsze przejawiały ogromne emocje, pokazując duże zainteresowanie emocjonalne. Nawet mam takiego kolegę, który jak się z nim idzie, to potrafi podejść do dziewczyny, wyciągnąć ją za rękę z zalady ze sklepu i te kobiety się po prostu śmieją, tak? Są porażone tym stanowczym stylem bycia i tym, jaki ten facet jest silny. I to jest ta właśnie różnica, o której chcę Ci powiedzieć, że jak Ty się podniecasz na widok pięknej, zdrowej dziewczyny, która ma duży biust czy fajną pupę, tak kobiety się podniecają wtedy, kiedy mężczyzna jest silny. Jak jest słaby, jak za długo się zastanawia, żeby ją pocałować czy dotknąć, momentalnie ona cię odbiera jako mężczyznę, który ma niskie mniemanie o sobie, niskie poczucie wartości, więc z jej perspektywy nie jesteś dla niej zbyt wiele warty. Dlatego niektóre kobiety szybko tracą ochotę co do spotkania, bo widzą po tobie, że no z tej mąki chleba nie będzie, nic z tego nie będzie wynikać, więc no niestety straciłeś swoją szansę. Szukaj kolejnej, która może da ci to, co chcesz. Jak to wiesz, to już też wiesz, że jak siedzisz z kobietą na spotkaniu, ona się uśmiecha, to warto ją szybko pocałować, to warto szybko budować dotyk, bo to bezpośrednio komunikuje kobiecie, że jesteś silnym facetem, tak? Słabi faceci oczywiście potrzebują więcej czasu, potrzebują rozmawiać z tą dziewczyną, yy, potrzebują poczuć, że ona też chce, yy, chcą zobaczyć sygnały, czy kobieta będzie zainteresowana. Oczywiście często tych sygnałów nie zobaczysz, bo kobiety nie dają wprost komunikatów, czy chcą być pocałowane, nie mówią o tym. Jeszcze nie słyszałem sytuacji, gdzie kobieta powiedziała facetowi, weź mnie pocałuj. Tylko generalnie ona ci to sugeruje podprogowo, yy, uśmiecha się, yy, zadaje pewne pytania, yy, sugeruje ci, co powinieneś zrobić i właśnie to powinieneś obserwować, ale generalnie jak będziesz szybko działał z kobietami, budował dotyk, pocałunek, już będziesz odbierany jako ten silny facet, plus jak będziesz wchodził w różne tutaj odważne sytuacje z kobietami. Dlatego jak podchodzisz do kobiet na ulicy od tyłu, to działa, bo oczywiście one doświadczają tych wszystkich emocji. Zaczynają się śmiać, fajnie reagować, bo znowu ona czuje silny facet. Więc jak będziesz silnym facetem, zdecydowanie duża część kobiet będzie na ciebie bardzo dobrze reagować. I oczywiście silny facet też oznacza to, że jak ona ci mówi, że nie chce się z tobą spotykać, to ty nie gonisz, nie prosisz, tylko momentalnie koncentrujesz się na innych kobietach, tak? Nie jesteś facetem, który mówi od razu o uczuciach, tylko koncentrujesz się na tym, żeby rozwinąć z nią relacje, żeby dochodziło do różnych tutaj sytuacji łóżkowych, bo to jest najważniejsze. Czego ci jeszcze nie mówią o kobietach? Często ci mówią tego, że kobiety są bardzo, bardzo emocjonalne. To wynika jakby z budowy mózgu kobiety, gdzie dwie półkule odpowiadają właśnie za emocje. Więc zauważ, że często jak nawet nie dogadasz się z dziewczyną, masz inne zdanie na dany temat co kobieta, to ona i tak oczywiście nie przyzna ci racji. Czasem widać tutaj takie podstarzałe panie, panny, które piszą ze mną w komentarzach i one, pomimo tego, że mam rację, udowadniam to na pewnych tutaj przypadkach, przykładach, to one oczywiście twierdzą, że i tak nie mam racji, że co ja tam wiem, bo one w swoim życiu dużo widziały. I to jest przykład, jak kobieta nie zgadza się z faktami, po prostu wie lepiej, no bo jest emocjonalna. I dokładnie tak samo często wybory kobiet mają charakter emocjonalny. To, jaką ona kupi sukienkę, czy jaki sobie kupi zegarek, to jest ściśle powiązane z emocjami, jak ona się czuje z tym zegarkiem na ręce, czy jak czuje się z tą sukienką, kiedy ją zakłada. Kiedy oczywiście stoi i przegląda się w lustrze. Także warto o tym wiedzieć, bo jak to wiesz, to dochodzisz do wniosku, że właściwie nie jest istotne to, żebyś poważnie mówił do kobiety, żeby twoje słowa miały sens, żebyś był odbierany na poważnie. A często tak myślicie, tak jesteście wychowani. Poznałeś kobietę, zachowaj się poważnie, bądź poważny, a ta cała powaga powoduje, że tracisz tą atencję kobiet. Gdybyś był żartownisiem, który wchodzi do sklepu, rozmawia z dziewczynami, zagaduje na ulicy, szybciej byś poznał kobietę niż w sytuacji, kiedy jesteś pospinany, bo wtedy byś oddziaływał bezpośrednio na emocje kobiet, które są tutaj najważniejsze. Więc wystarczy, że po prostu będziesz bardziej żartował z kobietami, będziesz bardziej na luzie, a już będziesz wpływał na emocje kobiet i na ochotę kobiety w twoim kierunku. Na to, żeby ona po prostu chciała bardziej i bardziej się z tobą spotykać. Warto wyciągnąć z tego wnioski. Także weź pod uwagę, że ta emocjonalność kobiety jest często bardzo, bardzo widoczna I jeśli kobieta przykładowo się na ciebie zezłości, a ty za bardzo próbujesz ją przeprosić, czyli to wszystko wytłumaczyć, to jeszcze bardziej ją złościsz, bo oczywiście psujesz jej emocje, zamiast ją poprowadzić w umiejętny sposób. Warto o tym pamiętać. No i trzecia rzecz, której często wam nie mówią na temat kobiet, to jest to, że kobiety bardzo lubią być dowodzone przez faceta. O co chodzi? Wiesz, kobieta może w pracy być kierowniczką, dyrektorką, menadżerką i może ludziom wydawać polecenia. No już pomijam fakt, że taka pani menadżer jest tutaj zawsze gorszym szefem niż facet, który jest sprawiedliwy, bo oczywiście będzie decydować na podstawie emocji i subiektywnych odczuć, jeśli chodzi o sytuację zawodową, co już jest z góry po prostu subiektywne, a nie obiektywne, więc taka kobieta zazwyczaj będzie gorszym szefem. Jak miałeś w swoim życiu szefową, która była kobietą i cię nie lubiła, to wiesz, o czym mówię, ale pomimo tego, że ona w zawodowym życiu jest na jakimś stanowisku, gdzie musi zarządzać ludźmi, to często taka kobieta będzie prywatnie uległa i będzie miała dokładnie takie same potrzeby jak większość kobiet, tudzież będzie chciała poznać faceta, który ją zdominuje, poprowadzi, pocałuje, bo to wszystko jest zapisane w jej naturze. Także musisz zrozumieć, że nawet jak poznajesz takie kobiety z wyższych półek społecznych, z wyższych poziomów warstw społecznych, one mają dokładnie takie same potrzeby jak te kobiety, które wykonują normalne zawody. Tylko oczywiście to jest ukryte pod płaszczykiem eleganckiego ubioru, drogiego samochodu, zegarka. Często się wstydzicie takich kobiet, a one dokładnie tak samo reagują, a nawet lepiej często niż te dziewczyny, które mają dosyć normalne prace, takie powszechne, gdzieś tam pracują w sklepie, czy sprzedają <laughs> owoce na targu, czy po prostu, nie wiem, no, sprzątają biura, mieszkania. Ta kobieta zawsze z wyższej drabiny społecznej będzie miała dokładnie takie same potrzeby, ale oczywiście jest rzadziej podrywana, zaczepiana, bo większość facetów sobie myśli, o jak ona jeździ takim Mercedesem czy Porszakiem, to na pewno nie jest wesoła, to na pewno jest zamknięta w sobie. Rzeczywistość często pokazuje, że jest odwrotnie. Są to bardzo wesołe, responsywne kobiety, bo też pragną być prowadzone przez facetów, dominowane. No i oczywiście, jeśli ona tego nie doświadcza, bo wszyscy się jej boją, ta potrzeba jest tutaj zazwyczaj dużo większa, bardziej niezaspokojona i tego typu kobieta może być oczywiście bardziej zainteresowana przygodnym seksem czy łóżkową sytuacją. Taki przykład, ostatnio jeden mój kursant poznał taką czterdziestolatkę, dyrektorka dużej firmy. No jak to się skończyło? No tak się skończyło, jak się powinno skończyć. Trafili do łóżka na <laughs> pierwszym spotkaniu i nie było to jakoś wybitnie trudne, po prostu ona sama chciała. Zaprosiła go do siebie, a reszta się potoczyła. Także jak będziesz wiedział, w jakie typy kobiet celować, będziesz miał dużo lepsze efekty, rezultaty.
Aby się tego wszystkiego dowiedzieć, polecam pakiet piętnastu moich najnowszych kursów, materiałów, siedemdziesiąt cztery procent taniej do czwartku do północy. Wejdź pod spodem, skorzystaj, genialna wiedza, gdzie tłumaczę krok po kroku, jak uwodzić kobiety, jak radzić sobie w relacjach i oczywiście jak zbudować związek, utrzymać uczucie w kobiecie, zainteresowanie. Polecam to wykorzystać, choćby nawet ten materiał Męska Osobowość Alfa to jest genialny kurs, gdzie pokazuję krok po kroku, jak właśnie pokazywać te silne cechy przy kobietach, przy których one się będą podniecać. Cała ta paczka wiedzy, ponad sto dwadzieścia godzin wideo, do czwartku do północy, siedemdziesiąt cztery procent taniej. Pod spodem masz linka, wejdź, skorzystaj, bo warto zmienić swoje życie już teraz. Promocja kropka uwodzenie w dzień kropka p l. Polecam.